Cześć kochani, witajcie na moim kanale Podane z Miłością. Wiecie co? Za chwilę tłusty czwartek. Przydałoby się na ten tłusty czwartek przygotować coś słodkiego. Wszyscy tylko pączki, pączki, pączki. Nie, nie będzie pączków, sorry, ale nie będzie. Ja przychodzę do Was z propozycją dzisiaj zrobienia na tłusty czwartek oponków. Takie troszkę to jest zapomniane danie, troszeczkę odeszło tam chyba do lamusa już, ale ten ser, kurczę, to jest naprawdę fajne. Fajna rzecz, żeby zrobić sobie to na tłusty czwartek. A po pączka sobie pójdę po prostu do sklepu. No więc co? Mąka, ser, śmietana albo jogurt grecki, ja używam jogurtu, trochę cukru, 4 jajeczka. Zaczynamy. 2 szklanki mąki. Przesiewam sobie na stolnicę. Do tego cukier wymieszany z cukrem waniliowym. Pełna lista oczywiście w opisie. Aha, suche dodałam. Teraz łyżeczka sody oczyszczonej. Teraz to sobie delikatnie tu zamieszam, żeby soda się ukryła. Ok. A teraz co? Teraz idziemy przeciskać ser przez praskę. Ser jest taki twardy, a operator sobie stoi i się patrzy z założonymi rączkami na brzuszku. Z wielkim trudem udało się przecisnąć ten twardy ser. Nie wiem, dlaczego on jest taki suchy, no ale okej, trudno. Zrobione. Teraz tak, ser dodaję do mąki. Teraz potrzebujemy jedno jajko całe i 3 żółtka. Do tego śmietana lub jogurt, jeżeli nie używamy śmietany. No i co? Bierzemy się za zagniatanie ciasta. Oczywiście, jeżeli ciasto będzie zbyt klejące, zawsze można troszeczkę podsypać mąką, chociaż ono nie ma być też zbyt gęste, żeby te oponki nie były później twarde. Możemy to sobie wrzucić do miksera, jak ktoś posiada, nie ma problemu, ale ręcznie też wyjdzie super.
Jeżeli mieszacie ciasto w mikserze, to na pewno nie zostanie ono Wam na bluzce. Ciasto zagniecione. Zrobiłam sobie z tego dwie kuleczki, żeby łatwiej było wykrawać oponki. Ciasto jest bardzo fajne, sprężyste, mięciutkie, nie jest to twarde ciasto. Teraz co? Wałek. Jest, znalazł się. Teraz to delikatnie rozwałkujemy i będziemy wycinać kółeczka. I to w dodatku z dziurką w środku. Delikatnie, nie za mocno, żeby nie było zbyt chude, ani też zbyt grube, żeby się ładnie dopiekło w środku. To już jest ten czas, że możemy włączyć sobie olej. I niech się już zacznie dla nas grzać. Jak ciasto jest rozwałkowane, możemy wycinać oponki. Takie piękne kółeczka. Przełożę to sobie na deskę, żeby to przenieść do oleju. Kółka wycinam sobie szklanką, ale ponieważ z kieliszka wychodziły mi zbyt duże te kółeczka, potrzeba matką wynalazku. Wzięłam sobie nakrętkę od jakiegoś lekarstwa i dzięki temu mam malutkie kółeczka i oponki są większe. Olej nagrzewamy do 180 stopni i za momencik będą się te piękności smażyć. Kółeczek oczywiście nie wyrzucamy, też je upieczemy, usmażymy. Część kółeczek już jest wykrojona, czeka sobie na smażenie. Tutaj to ciasto, co zostało, to oczywiście też tego nie wyrzucamy, tylko wałkujemy, robimy kolejne oponki. I co? Wykrawam resztę ciasta. Część będzie się już w tym czasie smażyć. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Olej jest już pięknie nagrzany. Teraz wrzucam oponki.
Hopla. Dajemy im chwileczkę. Oj, chyba troszkę za mocno się zagrzał. Pierwsze zrobiły się już lekko brązowe. Obracam na drugą stronę. I dajemy im jeszcze chwileczkę tutaj. No i co? I smażymy wszystkie oponki, aż wszystko będzie usmażone. Wszystkie oponki są już usmażone. Mamy opony na wiele sezonów. Już nam teraz na długo wystarczy. Słuchajcie, oponki są naprawdę pyszne, smaczne, nie są słodkie, nie było w nich dużo cukru, jedynie cukier puder z zewnątrz. Są naprawdę fajne. Zróbcie, nie pożałujecie. Lepsze są niż pączki. A teraz mała niespodzianka. W międzyczasie zapraszam Was do subskrybowania kanału, do lajkowania, do udzielania się. Jest nas coraz więcej, więc na pewno możecie coś tam od siebie dodać. A na koniec ogłaszam konkurs. Słuchajcie, jeżeli w ciągu 2 tygodni od tłustego czwartku pod komentarzem pod moim filmikiem wrzucicie zdjęcie tego, co przygotowaliście na tłusty czwartek, pierwsze 3 osoby dostaną deski, takie deseczki do krojenia z moim logo, z osobistą dedykacją. Będzie tam wygrawerowane wasze imię na tej deseczce. Jeżeli macie ochotę, bierzcie udział, przysyłajcie zdjęcia, zobaczymy, komu się uda. Deseczki będą wysłane pocztą. Także zapraszam do komentowania, wysyłania zdjęć, lajkowania, oglądania i do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa, pa!